Zwycięstwa będzie zachowanie przez jedną z drużyn zimnej krwi.
Wygra zespół, który popełni mniej błędów. Gwizdek sędziego i rozpoczęcie meczu. Czy utrzyma się przy piłce? Czy to wykorzysta? Uderza! Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Pierwszy gol w trzeciej minucie. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Fierro. Może być groźnie. I Atletico Madryt od rzutu z autu. Gabi. Mario Mandzukic. No, bez wątpienia wiele obiecuje sobie po jego dzisiejszym występie. Zobaczymy, co nam pokaże.
Dzięki spektakularnym zagraniom koledzy z pomocy mają spore pole manewru.
Czy to wykorzysta? Dobra okazja. Niestety posłał piłkę do własnej bramki.
Zupełnie zaskoczył własnego bramkarza, który nie miał czasu na reakcję i właściwie był bez szans.
Spójrzmy na to z innego kąta. Zawsze jest frustracja w drużynie, kiedy tracą bramkę, ale jeszcze większa, gdy jest to gol samobójczy. Dobrze arbiter reaguje już na samym początku spotkania, temperując zapędy gry faulu. Madryt to nie tylko Real, ale i Atletico. To kluby, które podzieliły między siebie miłość mieszkańców Madrytu.
Ale Darek przyzna, że tam jeszcze jedno jest kryterium tej miłości, kryterium zamożności. Real jest klubem bogatszych warstw społecznych, a Atletico klubem biedniejszej części.
Uderzenie w stronę bramki. Brawo! Gol! Mandzukic. Czy to ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału? Wspominaliśmy o podziale madryckich kibiców. To podział na bogatych fanów Realu i biedniejszych fanów Atletico, ale dziś nie... Czy to wykorzysta? No strzela! Jest gol!
No, wygląda na to, że dzięki pierwszej bramce zyskał pewność siebie, co pozwoliło mu strzelić kolejną.
To cały Torres, czysty profesjonalizm, wielka klasa.
Okazja do dośrodkowania. Uderzenie? Uderzył, ale prosto w rywala. Gabi. Iago. No, nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Ach, wydawało się, że straci równowagę w tym starciu, ale jednak nie dał się powalić. Mandzukic. Iago. No to jest potwierdzenie jego fantastycznej techniki. Tak dokładnie zagrać piętą. Fernando Torres. Strzela! Odbił piłkę. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Za chwilę Atletico Madryt, rzut rożnego. Strzela! Ofiarnie teraz interweniował, zablokował ten strzał. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. No, na dobrych chęciach teraz się skończyło. Czy to wykorzysta? Szansa! O la la, jaka bramka! Mandzukic. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? I będziemy mieli wrzut z autu. Fierro. Fernando Torres.
Ślizg, co z tego wyniknie? Fernando Torres. Wybiega na pozycję. No, będzie gol? Szkoda, gdyby trafił, uzyskałby hat-trick.
Dwa razy wcześniej znakomicie kończył akcję, tym razem spudłował.
Fernando Torres. Fierro. Delgado. Fierro. Fernando Torres. Czy oddaje strzał? Ależ pięknie! Myślę, że chyba dzisiaj będzie się śnił bramkarzowi rywali hat-trick.
I to chyba nie koniec jego bramek w tym meczu.
Caceres. Sporo bramek do przerwy. Rezultat 4-2. Nie dość, że przegrywają tę pierwszą połowę, to jeszcze po bramce. Atletico ze spokojem rozpoczyna drugą połowę. Prowadzenie pozwala im na relaks, ale 45 minut to dużo czasu i wszystko może się zdarzyć. Szansa Atletico, rzut rożny. Iago. Mario Mandzukic. No to było ostre wejście. Nie wahał się arbiter i sięgnął po żółtą kartkę. Broni i grają dalej. Za moment Atletico Madryt rozpocznie od rzutu z autu. Iago. Gol! Pokonał bramkarza.
Świetnie przymierzył, kapitalnie strzelił z daleka, no i bramka.
Takiemu piłkarzowi wystarczy odrobina swobody z dala od bramki i od razu jest zagrożenie. Pięknie uderzył.
No, ten strzał z dystansu był najwyższej próby. No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala. Są koledzy na wolnych pozycjach.
Atención, por favor. No
Turan przyjął i odgrywa z powrotem. Dobra okazja! Nie wykorzystali dogodnej sytuacji, ale i tak prowadzą. Delgado. Fernando Torres. Daleko wybijają. Fernando Torres. Gabi. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? W środku jest partner z drużyny nieobstawiony. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Wysokie podanie do Torresa. Czy to wykorzysta? No, strzela!
Fernando Torres. Caceres. Fierro. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Jaka jest decyzja sędziego? Turan. Zapewne będą dośrodkowywali z rzutu rożnego. Gabi. A szkoda, nie udało się opanować piłki. Mario Mandzukic. Fernando Torres. Turan. Maldonado. Dobre przejęcie przez obronę. Niedokładne dogranie i końcowy gwizdek i koniec meczu.